Słyszeliście to? Śpiewają ptaki, jest cisza i spokój. Jesteśmy, tak jak już wcześniej mówiłem, niedaleko Bóbrki. I zastanawiamy się, co zrobić dalej, bo prognozy nie są zachęcające na dzień dzisiejszy. I zwiedzanie skansenu tutaj, tego skansenu, Muzeum Naftownictwa może się skończyć mokro. Więc zastanawiamy się, co zrobić. Czy odpuścić sobie to muzeum i przyjechać tu po prostu kiedyś indziej, czy iść i zaryzykować. A może jechać od razu w stronę Sanoka, Leska i w stronę Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej. Nie wiem, co zrobimy. Na razie zjedliśmy śniadanie. Teraz Ania tam myje gary po śniadaniu. No i cóż. No to jesteśmy w Muzeum Ignacego Łukasiewicza, Muzeum Naftownictwa w Bóbrce.
Kierunek zwiedzania jest tam.
Kierunek zwiedzania gdzie tam?
Jak zwykle idziemy w drugą stronę.
No to idziemy jak zwykle w drugą stronę. Zobaczcie, takie tutaj rzeczy na początek można zobaczyć.
I to chyba tyle z Muzeum Naftownictwa w Bóbrce. No cóż, muzeum takie bardziej dla, bym powiedział,
Fanatyków naftownictwa.
zainteresowanych <laughs> fanatyków naftownictwa. Nie, dla zainteresowanych mocno tematem. Aczkolwiek warto to zobaczyć, bo można zobaczyć początki naftownictwa, jak to wyglądało, wszystkie maszyny, urządzenia i tak dalej, i tak dalej. 25 zł wstęp. Ile żeśmy tu byli? Godzinkę? Mniej więcej.
No około.
Tak więc jeżeli ktoś będzie bardzo chciał przyjechać, to polecam. Można zobaczyć ciekawe rzeczy. Dom Łukasiewicza, bardzo ciekawy. Nie bardzo można robić w środku zdjęcia. <laughs> Udało mi się zrobić zdjęcie biurka Łukasiewicza, jakieś lampy naftowe, tego typu rzeczy. I tyle. No cóż.
No i fajne do przejścia z psem, z dziećmi, bo jest las.
Fajne, bo tak, fajne, bo to jest na terenie lasu. Las w ogóle, słuchajcie, nie powiem, że cisza i spokój, bo cały czas jakiś samolot lata. <clears throat> Ale przyjemnie się chodzi. Zresztą dzisiaj nawet nie ma takiego upału, jest zachmurzone niebo.
Chodź zobaczymy to tyle.
Baliśmy się, że będzie padać, całe szczęście nie padało. Dobra, idziemy, kierujemy się do wyjścia. Jedziemy w stronę Leska. Sanoka i Leska. Nie wiem, czy się zatrzymamy w Sanoku jeszcze, czy mamy chęci i siły na kolejny skansen. Nie wiem, może teraz jednak coś innego byśmy zobaczyli. Więc gdzie wylądujemy, to pewnie za chwilę zobaczycie. Z Bóbrki teleportowaliśmy się do Zagórza. <clears throat> Idziemy teraz do ruin klasztoru, który gdzieś tutaj się znajduje. Jakieś 900 metrów mamy mniej więcej do przejścia.
Pora obiadowa. Jesteśmy w Lesku już. Ale pizzę mamy z Zagórza. Pizzeria Śniegu Pizza Drive. Naprawdę dobra. Ta jest jakaś z brokułami. Zobaczcie, coś takiego. Tak to wygląda. I taka ala margarita.
Margarita.
Czy tam margarita. Nazwy, przepraszam, nazwy pizzy w tej pizzerii są zupełnie inne, bo jest tylko jedynka, dwójka, trójka i tak dalej, chyba do trzynastki. Margarita to jest jedynka, ta była chyba trójka, ale polecamy. Śniegu Pizza Drive. Bardzo dobre, bardzo dobre pizze. A to nasza dzisiejsza miejscowa. W takim miejscu nad Sanem, w miejscowości Choczew, niedaleko Leska. Trochę błotka jest, bo padało dość mocno wcześniej chyba. Ale my sobie znaleźliśmy takie miejsce na trawie.
Ta nasza wyprawa, można powiedzieć wycieczka, wyprawa w Bieszczady, to nie będzie taka wyprawa, jak inni jeżdżą w Bieszczady, dlatego że no my nie będziemy chodzić po górach, nie możemy wejść, wiadomo, z Montkiem do Parku Narodowego, Bieszczadzkiego Parku Narodowego, więc my po prostu objedziemy wielką pętlę bieszczadzką, tutaj od Leska przez Cisną, Lutowiska, Wetlinę, Lutowiska do Ustrzyk, Ustrzyki Dolne, Górne i tak dalej, i tak dalej. Już nawet nie po kolei nawet teraz wszystkie miejscowości wymieniłem. I wrócimy pewnie z powrotem do Leska, Zagórza i pojedziemy z powrotem. Tak więc my się skupimy na takich dostępnych bardziej dla nas atrakcjach, dla nas i dla Montka oczywiście. Więc mówię, no nie będziemy chodzić po górach, to nie będą takie typowe zwiedzanie Bieszczad, jak większość to robi. No ale cóż, jeździmy na tyle, na ile sytuacja nam pozwala, prawda? Dobra, słuchajcie, chłodno się strasznie zrobiło, jak to w górach. No ale cóż, jest pięknie. Cisza, słychać tylko szum wody, ptaki śpiewają. Gdzieś tam odległy szum drogi, którą przyjechaliśmy, ale nie jest to w ogóle uciążliwe. Mamy tylko nadzieję, że stan wody się za bardzo nie zmieni. Chociaż do miejsca, w którym stoimy, to woda musiałaby jakieś 2,5 metra do 3 metrów nawet chyba się podnieść. Bo ja jestem teraz przy samej wodzie. No i tak mój wzrost plus to, co tam jest, no to przynajmniej mówię, około 2,5 metra musiałoby być. Dobra, woda mętna, ale widać, że tej wody troszkę przybrało, deszcze jednak spowodowały to, że San ma ten poziom ciut wyższy. Jest po 20, 5 po 20. Już się tak szarówa taka robi. Wyszliśmy wyprowadzić Montka, bo od dłuższego czasu siedzieliśmy w aucie, dlatego że deszcz zaczął padać. <clears throat> A teraz przestało. Fajne powietrze się zrobiło, takie rześkie. I tak się zacząłem zastanawiać, czy my jutro stąd wyjedziemy. Bo droga, którą przyjechaliśmy, jest lekko pod górę i jest trochę błota. Pewnie teraz nie będzie nic widać, ale tutaj cały czas spływa woda z góry. O, tędy, tam spływa woda. I ciekawy jestem, czy damy radę jutro wyjechać. No mam nadzieję, że tak.
Ogólnie rzecz biorąc miejscowa fajna, tylko właśnie to jest to, że dużo kałuż, dużo błota, tu jest takie miękkie troszeczkę podłoże. Może nie tyle miękkie, bo no jest twardo, ale jest sporo, sporo takich kałuż. Tam jest bardzo miękko, w tamtym miejscu. <clears throat> A tutaj w ogóle jakimiś trocinami chyba wysypane czy czymś. To trociny chyba są, nie? No, a jakieś błoto wlazłem. Trocinami wysypane, takie dziwne trochę. No ale cóż, może tak ma być po prostu. <clears throat> Nie wiem, czy słyszycie, jak te ptoki tutaj śpiewają wszystkie. Mnóstwo kaczek na sanie. Chyba ze 30 sztuk teraz się poderwało do lotu przed chwilą. Woda się nie podnosi jak na razie. Mamy taki punkt kontrolny, tutaj są takie kamienie. I po nich widać, czy woda się podniesie, czy nie. Jak na razie się nic nie podnosi, więc jest ok. Odpaliliśmy Webasto, bo się trochę chłodno zrobiło. I tyle. Dobra, jest, mówię, po 20. Za chwilkę pewnie się ewakuujemy do środka. I tyle dnia na dzisiaj.